Siemanko widzowie, jestem MEWA7, a w dzisiejszym odcinku witam was w sezonie drugim rocitizens. Ale nie wiem, czy to można nazwać już rocitizens, bo jak widzicie za mną, jesteśmy w innym miejscu niż zawsze startowaliśmy z Kajem. Więc nie wiem, czy to już można nazwać rocitizens, bo jesteśmy w mieście. Jesteśmy w Bloxburgu, więc oglądajcie odcinek do końca, pamiętajcie o łapce w górze, subie z dzwonkiem, będzie się tutaj naprawdę dużo działo. Nara. Dobra, zwiedzam sobie tego Bloxburga w sumie. Nawet tutaj fajnie, trochę mniejsze jest to miasto niż rocitizens, ale fajnie jest. No, zwiedzałem sobie troszkę, pochodziłem tutaj. Aktualnie sobie siedzę, bo zmęczyłem się trochę, ale tam jest jakaś pizzeria, to może tam pójdę sobie pizzę jakąś zamówić, albo nie wiem, może się tam zatrudnię. Bo potrzebuję trochę pieniędzy, bo mam tylko 6000, bo chciałem wynająć dom, sprzedać samochód. No, dużo dosyć musiałem powydawać pieniędzy, więc jeszcze nawet komputera nie mam, jak ja mam nagrywać odcinki dla widzów. No dobra, pójdźmy do tej pizzerii. Dobra, nic nie jedzie, to przejdźmy sobie przez ulicę w sumie, bo nie ma tutaj nigdzie blisko pasów. Nie wiem, czy właśnie zauważyłem, że chyba nigdzie nie ma pasów, więc dobra. Dzień dobry. Ja bym poprosił jedną pizzę. Dobra, dziękuję. Siądźmy sobie tutaj. Dzień dobry. I pojedzmy. A, dobra, dobra była ta pizza. No naprawdę fajnie tutaj. Nie wiem, a... Dobra, w sumie to na razie pójdę do tego mojego domu, który wynajmuję. W ogóle zobaczę, co tam jest i jak on w ogóle wygląda. Na zdjęciach wyglądał on dosyć fajnie. Wyglądał, jakby był duży. Miał fajne wnętrze, ale nie był zbyt drogi. Kosztował tylko około 20 tysięcy. Więc no, nie wiem, czego się spodziewać po 20 tysiącach, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. A właśnie, tak jak sobie idę, tutaj już widzę mój ten dom. Nawet ma podwórko, to jakiś taki altankę jakby. To przecież będę mógł nagrywać przez telefon. Chyba. No dobra, no to najwyżej będą odcinki na telefonie. O, a tutaj już jest ten mój dom i on z zewnątrz wygląda naprawdę fajnie. No, jak na 20 tysięcy. Dobra, mam do niego klucza. Otwórzmy. No i prezentuje się naprawdę fajnie, tylko jak tutaj się... O, dobra. No, taki ładny ganek. Dobra, wejdźmy tutaj.
Ty, nawet zapalające się lustro. O, tutaj jest chyba mój pokój. No, budzik jest ustawiony. Dobra, najwyżej go sobie ustawię. Szafa. Jakieś zdjęcie. O, są okna, jakie fajne. Dobra, na razie niech będzie zamknięte. Miecze normalnie z Wiedźmina. Kozacko, bo bardzo lubię Wiedźmina. Jakaś lampa to jest? Tak, to jest lampa. Dobra, mamy też taką, łóżko, chusteczki. No fajno. Dobra, idziemy dalej zwiedzać. Połączajmy światło, bo żeby rachunki nie przychodziły takie duże. I z tego, co widzę, to tutaj jest salon. Dobra, o, tam jest włącznik światła. No, wygląda to fajnie. O, tutaj jeszcze był. No, tutaj mamy kuchnię. Naprawdę fajna, nie jakaś za bogata z tego, co widzę, ale w sumie no to czego mogę się spodziewać po 20 tysiącach. I tak mieszkam w sumie sam. No, jadalnia aż 6 miejsc, więc dużo. Jakie fajne siedzenie w ogóle. No, a pilot działa? Działa pilot, dobra, obejrzmy, tylko zmieńmy kanał i przyciszmy trochę. O, obejrzyjmy wiadomości. No, muszę się umyć zaraz. Ciekawe, czy jest w ogóle łazienka, ale powinna być. Dobra. Wyłączam ten telewizor. I idę zobaczyć ten pokój. Właśnie to powinna być chyba łazienka, tak? Tak, jest łazienka od razu z pralnią. Dobra. Okej. Odłóżmy to na razie. I dobra. Jest papier toaletowy. Mogę prasować ubrania. Zasłońmy sobie okno. Dobra, idę się umyć, bo no naprawdę jestem po tej podróży brudny. Dobra, jak widzicie, ja już się umyłem, jestem czysty. Otwórzmy sobie okno. Która jest w ogóle godzina? Jest 15, dobra. No to nie wiem, co tutaj jeszcze można porobić? O, wiem, nagram odcinek dla widzów, tylko muszę to nagrać z telefonu niestety, bo no inaczej nie mam jak, nie mam nawet komputera, bo mnie nie stać. Dobra, to nagram przed domem.
Siemka widzowie, ja jestem MEWA7 i no jak widzicie, za mną jest nowy dom, już w nowym mieście, w Bloxburgu. No i jak widzicie, nagrywane to jest telefonem, więc słychać mnie trochę gorzej. No ale będę wam mógł nagrać house tour, jak chcecie, że będziecie mogli to zobaczyć, ten dom. Ale odcinki będą na razie nagrywane telefonami i będą trochę rzadziej, telefonem i będą trochę rzadziej, bo muszę trochę zarobić kasy, bo mam tylko 6000, nie mam nawet auta, bo musiałem sprzedać, więc muszę trochę zarobić i na razie odcinki jak będą nagrywane to telefonem. Nara. Dobra, nagrałam ten odcinek. Wróćmy, bo w ogóle coś było z tyłu. Tak, jest ta altanka. Szkoda, że nie ma grilla. Kupię sobie najwyżej. Usiądźmy tutaj. No, podwórko jest. Jest tylko w sumie ta altanka, a tak to podwórko jest duże. No, trzeba będzie jakoś jeszcze ogarnąć, ale... Dobra, zjem coś jeszcze, zanim wyjdę i... Znaczy zjem coś i sobie wyjdę jeszcze pochodzić trochę. Może sobie jakiś rower kupię albo hulajnogę, żeby było chociaż trochę szybciej. Dobra, wszystko zjedzone, to teraz sobie tylko wyłączę. I widziałem, że tutaj nie ma jakiegoś sklepu z hulajnogami czy rowerami i tutaj się kupuje internetowo, no to kupmy sobie jakiś rower. Ten jest dziecięcy, hulajnoga, rower w ogóle. Nie wiem, mam 5000. Muszę się zastanowić, może ta hulajnoga? Nie wiem. Dobra. Ale byłem zmęczony, aż spać sobie poszedłem. Dobra, już wstaję, jesteśmy kilka dni później. Poszedłem spać, bo mi się bardzo spać chciało. Coś, nie wiem czemu. Zobaczmy, czy w ogóle mój rower przyszedł już. Uwaga. Tak, przyszedł. Dobra, jest trochę mały. Jest nawet stopka. No, ale ja w sumie też jestem mały. No to dobra, może być. Nie ma drogi rowerowej, więc żeby nie dostać mandatu, to sobie muszę po drodze jeździć, ale na pewno jest lepiej na rowerze, bo jest szybciej niż na nogach. Dobra, no to jedziemy jeszcze trochę pozwiedzać, bo nie wiem, a może właśnie zatrudnię się w tej pizzerii. To jadę tam.
Dobra, jestem tutaj już, więc jest trochę późno, więc w ogóle to najpierw pójdę, nie wiem. Zakaz parkowania, no dobra. Tutaj chyba nikogo nie ma. Dzień dobry. No, siema. Można się może jakoś zatrudnić? No, można. Tam trzeba iść. No tam, gdzie są w sumie pizza. Bierze się pizzę, bierze się motor i się dostarcza pizza. Aha, dobra, a jest tutaj może jakiś szef? No, tak. A mogę z szefem rozmawiać? No, właśnie z szefem rozmawiasz. No, tutaj szef też pracuje? No, tak, żeby były jeszcze lepsze zarobki dla firmy. Aha, dobra, a kiedy mogę zacząć i ile będę zarabiał? Zarabiać będziesz około 350 zł za jedną pizzę, a zacząć możesz albo teraz, jak ci się chce, albo możesz zacząć jutro o 8 jest. Dobra, no to ja jutro zacznę. Okej, no to do widzenia. No, do widzenia. Dobra, fajnie, mam pracę, będę zarabiał 350 zł za jedną pizzę. A to miasto nie jest jakieś bardzo duże, to się powinno opłacać. Bo mi się rower popsuł. Halo, rower mi się popsuł, pomocy. Dobra, zaniosę go, bo chyba mi łańcuch spadł, to zaniosę go do domu. Dobra, rower zaprowadzony, już jest późno, to pójdę spać. I jutro ustawię sobie budzik na 8. Pyk, żeby jutro wstać o 8. I jutro idziemy do pracy. W pierwszej nowej pracy. Dobra. Nowy dzień. 11 jest. Dobra, to idziemy do tej pracy. Nie mówili mi dokładnie, o której mam pójść, więc sobie trochę pospałem dłużej. Ale dobra, jedziemy do pracy teraz. Jeżeli tam się spytam, o której mam przychodzić do nich, bo nie wiem, czy chyba, że mogę tak sobie przychodzić, o której chcę, to by było fajnie. Ale nie wiadomo. Dobra, już prawie jestem. O, dobra. Już prawie jestem. Dobra, to jest ten no parking, no to sobie faktycznie pójdę, bo ostatnio jak tam zaparkowałam, to mi łańcuch ukradli, więc tym razem tam nie będę parkował.
Kurde, trochę śmierdzę. Dobra. Zaparkujmy tutaj. I pójdźmy do tej pracy. Dzień dobry. A dobra, kolejka jest, no to poczekam. Dobra, dzień dobry. No, siema, siema. Ja miałem dzisiaj przyjść do tej pracy. No dobra, ale jest 11, jest 12. No, ale bo nie mówiliście mi, o której mam przyjść. Dobra, no to możecie przyjść, no to możesz teraz iść, ale pracujemy do... No możesz pracować głównie do której chcesz, ale no pracujemy głównie do 16. Możesz trochę wcześniej, ale no pracujemy raczej od 8 do 16, więc 8 godzin, no i no. Aha. No dobra. No to możesz przyjść teraz na 3,5 godziny. No dobra. Okej. Dobra, trochę przypał, trochę cringe'owa była ta rozmowa. Dziwnie się z nim gadało, nie wiem. Jakiś taki... No dobra, weźmy pizzę, motor i jedziemy. Jaki ten motor jest głośny, czemu on tak pierdzi? Co to ma być? Dobra, chyba on tak pierdzi tylko na początku, bo teraz już jest trochę cichszy. Naprawdę tyle zarabiam, ile on mówił? Tak, zarabiam 240, mam jakiś 8. level. Nie wiem, czemu mam ten jakiś 8. level i w ogóle, ale... Dobra. Co się stało z moją postacią? Widzowie, mamy mały problem. Dobra, tą pizzę mogę... A chyba, że wezmę nowy motor. O, dobra. Bierzemy pizzę. Mam ten 8. level, to nie wiem, może na 8. levelu się tak dużo zarabia, a oni mi dali po prostu na razie tyle, jak mam 8. level, nie wiem. Dobra, porozdaję trochę tych pizz i wrócę do domu, muszę się umyć. Pracuję już 3 godziny, a na razie zarobiłem 960, więc chyba nawet to oddaję. Ale dobra, jeszcze mam tak naprawdę 2 godziny pracy. 3 godziny pracy, przepraszam. A, dobra, kto tutaj chce pizzę? O, tam. Dobra, nie wiem, czy tutaj można wjechać na motorze, ale skoro w sumie mogę do Naprawdę?
Dobra, biorę kolejną pizzę i jedziemy. Jeszcze 3 godziny tylko. Jakie 3? Jeszcze 2 godziny. Nie. Kurde, sorry, że tak dziwnie coś mówię, ale jestem giga śpiący. Nie no, śpiący nie jestem, ale głodny jestem i śmierdzę. Dlatego, a jeszcze jak tutaj widzę tą pizzę, którą rozwożę, mniam. Dlatego trochę głupoty gadam. Ale zostało mi jeszcze około pół godziny pracy. Jedziemy po pizzę. Ostatnia pizza i jedziemy. A przejedźmy sobie przez stację. Nium, nium. Nium, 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 nium. Chyba że ta pizza będzie gdzieś blisko. Dobra, to jest nawet blisko. Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że się na mnie nie zdenerwują, że tak przyjechałem. Już trochę jak jeszcze z tą pizzą, to nawet trochę poznałem już to miasto. Tam będę musiał się kiedyś przejść, zobaczyć, może wieczorem na zachód. Nie wiem, no w sumie tam jest słońce, to zachód nie zobaczę, ale może po prostu na plażę albo właśnie na diabelski młyn. Tam na górę jeszcze będzie można pójść, ale będzie mega. Ale dobra. Mogę iść do domu. I w końcu będę mógł coś zjeść i powiem temu szefowi, że skończyłem już pracę na dzisiaj i... Znaczy, no, że mogę iść do domu i w ogóle. A. Dobra. Jest kolejka do szefa, to poczekam. Dobra. W tym czasie sobie zamówię coś. Jak będzie pizza. Dzień dobry. No, siema, siema. No dobra, ogółem to ja już, no już jest 16, to mogę iść do domu, nie? No, możesz, możesz. A czemu miałbyś nie móc iść? Dobra, no to jutro mam przyjść o 16 do pracy. No tak, jutro o 16 masz przyjść. Dobra. No to do widzenia. No, nara, nara. Dziwny trochę jest ten szef, ale dobra, nie wnikam.
Ciekawe, czy tym razem... W sumie nie wiem, czy tym razem jedziemy do domu. Jestem w domu i w końcu sobie coś się umyję, bo tak... I w końcu się umyję, bo tak śmierdza. Dobra, myjemy się. Dobra, umyłem się, to idziemy do kibel. Mogłem nie jeść tego ostrego kebaba od Turka. O, dobra, umyjmy ręce. Dobra, i może zróbmy pranie. Aha. No okej. Odkładamy. W takim razie. Gasimy światło i w końcu sobie obejrzę telewizor, tak mi się nudzi. Obejrzmy, nie wiem. Coś, co będzie ciekawe. Na pewno nie wiadomości. Nie. O! Co będzie odpowiednie. Oglądamy. Dobra. O, gasimy telewizor i idę spać. Tylko jeszcze zobaczę, czy tutaj światło zgasiłem. Zgasiłem. To co tutaj się tak świeci? A, z dworu. Lampy. Dobra. No to idziemy spać. A więc widzowie, to by było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek z Bloxburga wam się spodobał. Nie pamiętam. Jeszcze raz. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subie z dzwonkiem. No, dosyć się starałem, żeby nagrać ten odcinek, jak w sumie każdy. Więc myślę, że możecie to uszanować właśnie taką łapką w górę. No bo ciężko było nagrać ten odcinek. Jeżeli nie spodziewaliście się, że to będzie właśnie z Bloxburga, no to też możecie zostawić łapkę. A jak już jesteście na dole i zostawicie łapkę, to zostawcie też suba, bo to naprawdę mnie motywuje i pokazuje, że oglądacie te odcinki i warto jest się starać, bo dla najlepszych widzów. A więc co? Do zobaczenia, trzymajcie się, no i nara.